Początek kolejnego sezonu będzie o tyle trudny, że Iga będzie miała do obrony bardzo dużo punktów. Natomiast no, no to jest taki problem, który bardzo przyjemnie go mieć.
Mhm.
Nie?
Królowa, maszyna z arszyna, dominatorka, to wszystko o Idze Świątek. Nasza mistrzyni e, wygrała kolejny wielkoszlemowy turniej, tym razem U S Open, U S Open w fantastycznym stylu, e, pokonując w finale Tunezyjkę Jabeur. Ze mną jest oczywiście Michał Chojecki. Cześć, Michał.
Dzień dobry.
Porozmawiamy sobie z Michałem dzisiaj o, oczywiście o tym, co działo się w finale, ale też o całym U S Open. To jest program Super Tenis. Przemek Ofiara, witam serdecznie. Michał, na początek chciałem cię zapytać o, o, o ten sam mecz finałowy, bo mm, dwa sety, chociaż drugi set siedem sześć. Powiedz mi, dominacja Igi w tym, w tym meczu, czy jednak były jakieś problemy twoim zdaniem?
Znaczy tak, no Iga jak zawsze w finale weszła na bardzo dużo obrotu od razu i z, Ons Jabeur sama powiedziała, że no, no wiedziała, że Iga rozgrywa wspaniale finały, ale nie spodziewała się, że aż tak ją, tak na nią naskoczy i tak ją po prostu zdominuje, wywierała cały czas presję. I Ons Jabeur po prostu nie była w stanie grać swojego tenisa. Ona przed, przed meczem mówiła tajemniczo, że, że, że wie, że będzie ciężko, ale wie doskonale, co zrobić, żeby Igę pokonać. No się okazało, że jednak, tak jak kiedyś Mike Tyson mówił, że człowiek ma plan na walkę, dopóki nie dostanie pierwszy raz po mordzie. I wtedy się plan kończy.
Tak.
Tak samo było w tym przypadku, no po prostu no, Iga znów narzuciła takie tempo, że, że on została zdominowana. Natomiast no, drugi set już był trochę inny. No, pamiętajmy, że Iga grała naprawdę z, z wybitną tenisistką, która jest no, w tej chwili no, drugą najlepszą tenisistką na świecie. Wiadomo, że, że awansuje na drugie miejsce w rankingu i to nie jest przypadkowe. Dlatego no, Ons Jabeur w pewnym momencie już no, widać było, że już y, poczuła ten rytm gry. Iga tak troszkę y, no, dała się zaskoczyć niektórymi zagraniami. No i ten tiebreak, tiebreak naprawdę był bardzo ważny, bo ja, no, ciekawe, co by się stało, gdyby Iga jednak tego drugiego seta wypuściła. Natomiast no, znamienne jest to, że, że Iga nawet kiedy no, miała te trudne momenty w tym tiebreaku, no, rzeczywiście była blisko porażki w drugim secie, to widać było na jej twarzy cały czas spokój. Natomiast Ons Jabeur, jak już poczuła tą szansę, jak zaczęła, że ten drugi set jest na wyciągnięcie ręki, to nagle znów zaczęła popełniać błędy. Czyli znów po prostu ta mentalna siła Igi wyszła, a zawodniczka z Tunezji po prostu pękła.
Powiedz mi, czy gdyby stało się inaczej, gdyby Ons Jabeur wygrała tego seta, to czy Tunezyjka czasami nie nabrałaby wiatru w żagle i, i, i nie dostała paliwa dodatkowego?
No, no mogłoby tak być, ale szczerze powiem, że ja myślę, że Iga i tak by ten mecz wygrała.
Mhm.
No, tak, spoko.
W trzech setach wtedy.
No widać było po prostu, że Iga ma narzędzia w rękach, że nawet, nawet mimo tego, że na tych kortach no nie czuła się najlepiej, przez cały ten turniej się przyzwyczaiła do tych, do tej nawierzchni, do tych piłek, to po prostu no wyszło, że jest po prostu lepszą tenisistką. No, ma więcej argumentów, jest mocniejsza i mentalnie, i fizycznie, bardziej wszechstronna. No po prostu No ja myślę, że, że, że nawet w trzecim secie Iga by ten mecz rozstrzygnęła na swoją korzyść.
Powiedz mi, bo przed U S Open wydawało się, że Iga nie jest w swojej najwyższej formie, takiej, w jakiej była, kiedy wygrywała chociażby Rolanda Garrosa. Nawet pamiętam, rozmawialiśmy sobie, że będzie, nie będzie łatwo Idze w, w, tym, w tym U S Open. Łatwo nie było, ale, ale wygrała. No strach pomyśleć, co będzie, gdy, gdy Iga będzie w swojej najwyższej formie.
No tak, no nawet Iga powiedziała już po, po, po finale, że no nie spodziewała się, że, że, że zdoła tutaj wygrać. No i to być może właśnie to jej też pomogło, bo mhm. pamiętajmy, no w Roland Garros ona przystępowała do tego turnieju w roli murowanej faworytki. Cały czas musiała dźwigać na plecach tą presję, tę, te wielkie oczekiwania kibiców, ekspertów. Natomiast tutaj tak troszkę te, te porażki, te gorsze, gorsze występy przed U S Open jej mogły pomóc. Ona sama mówi, że jakby te, ta presja oczekiwań była mniejsza, mogła spokojnie się skupić na poprawie swojej gry, nikt na nią nie, nie patrzył jako tą faworytkę numer jeden i konsekwentnie, spokojnie przyzwyczaiła się do tej nawierzchni, oswajała się z tymi piłkami, budowała swój tenis, coraz lepiej się czuła, no i tradycyjnie najlepsze zostawiała na sam koniec.
Chciałem cię zapytać o najtrudniejszy moment Igi, taki przełomowy moment Igi podczas tego turnieju. To było, to był mecz z Niemką Niemeier?
No tak, myślę, że tak. Myślę, że ten mecz z Niemeier był taki przełomowy. No całe szczęście, że, że Iga zdołała jakby zamęczyć tą Niemkę, bo, bo, bo ta Niemeier naprawdę świetnie grała. I no, pamiętajmy, że Iga przegra wyraźnie pierwszą seta, w drugim też przegrywała już ze stratą przełamania. No, ale jednak no, potrafiła się podźwignąć i ja myślę, że to był przełomowy moment rzeczywiście w tym turnieju.
Ponad pięć tysięcy punktów Igi Świątek przewagi nad drugą w klasyfikacji W T A Tunezyjką Ons Jabeur, która akurat dzięki temu awansowi do, do finału jest na, na drugim miejscu.
Mhm.
No przepaść i te, widziałem nawet informację, że od wielu, wielu lat nie było sytuacji, żeby jakaś zawodniczka miała dziesięć tysięcy punktów ponad.
Tak, dziesięć tysięcy punktów, no to jest, no to pokazuje, jak, jak bardzo Iga zdominowała tą konkurencję, no, no coś, coś niesamowitego. No i też godno, godne zauważenie jest to, że, że wygrała Szlema na, nie na tej swojej ulubionej mączce, ale też na tych kortach twardych, w których no, jeszcze niedawno wydawało się, że, że, że no ona może tam rzeczywiście rywalizować z najlepszymi, ale żeby być najlepszą, to no jeszcze rok, dwa lata temu naprawdę wydawało się to takie no, realne, ale jednak dość, dość daleki cel do, do zrealizowania. Natomiast no, błyskawicznie się przyzwyczaiła do tego. No, no, pamiętajmy, że jednak na tych kortach twardych ty, rozgrywane jest no, zdecydowanie najwięcej, najwięcej turniejów w turze.
No tak.
No, no, czapki z głów po prostu.
Dobrze jest umieć grać. E, wiem, że nie mamy tutaj kryształowej kuli i, i wróżyć nie możemy, ale powiedz mi, e, co dalej? No bo jest dziesięć tysięcy punktów. No Iga Świątek na miesiące, lata będzie liderką?
No, oby tak było, natomiast no, pamiętajmy, że, że i przed Igą teraz y, będzie, no, najpierw oczywiście W T A Finals, y, jeszcze kilka tam turniejów wcześniej, y, natomiast no, Początek kolejnego sezonu będzie o tyle trudny, że Iga będzie miała do obrony bardzo dużo punktów. Natomiast no, no to jest taki problem, który bardzo przyjemnie go mieć.
Mhm.
Nie? No, ja myślę, że no, to będzie nowe otwarcie, nowy sezon.
To prawda.
Myślę, że Iga z, nie będzie za dużo zmieniać, ale po prostu cały czas będzie się rozwijać i kto wie, czy to nie będzie jeszcze większa dominacja. No zobaczymy. No, na pewno pojawią się nowe nazwiska, zawodniczki, które teraz były w gorszej formie, może odpalą. No, sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało.
Jakie najbliższe plany Igi? Poza tym, że tiramisu zje. <laughs>
No zobaczymy, co, co, co w Nowym Jorku będzie. No to jest jednak, Amerykanie bardzo lubią celebrować e, sukcesy. Tak naprawdę w Ameryce jest tak, że oni tym, co się dzieje we French Open, czy, czy, w, czy w Wimbledonie, czy, czy w Australian Open, oni żyją dużo, dużo mniej niż, niż, niż tym, co się dzieje właśnie na ich terenie. Stąd taka ogromna popularność na przykład Emmy Raducanu, która rok temu wygrała ten turniej. Ja myślę, że teraz Iga zostanie już taką naprawdę globalną gwiazdą. Wcześniej w tej Ameryce, no oczywiście była znana, ale nie była to aż taka wielka gwiazda. Natomiast na to zwycięstwo otwiera jej też ogromne możliwości, tak jeżeli chodzi o, o marketingową stronę sportu. No, to jest teraz wielka, wielka, rozpoznawalna gwiazda również w Stanach Zjednoczonych, czy jednak wiadomo, tym takim no, bardzo dużym rynku, jeżeli chodzi o marketing.
Mówisz o globalnej gwieździe. No to ja chciałbym zapytać o porównanie z Robertem Lewandowskim, który z Bayernu Monachium przeniósł się do, do Barcelony i stał się globalną gwiazdą dzięki temu, dzięki temu transferowi. No ale polskich kibiców nurtuje jedna rzecz. Kto będzie najlepszym sportowcem dwa tysiące dwudziestego drugiego? Iga Świątek czy Robert Lewandowski? Myślę, że głosy będą podzielone. Po której stronie ty jesteś?
No, <laughs> głupie pytanie, no wiadomo, że po stronie Igi. Natomiast no wiadomo, no to ciężko w ogóle porównać. No, jak, jak w ogóle znaleźć jakiś taki no, jeden mianownik, żeby, żeby wyliczyć, kto jest lepszy. No to wiadomo, że to jest bardzo subiektywna ocena. No ja uważam, że jeżeli Iga Świątek nie zostanie najlepszą sportowcem w Polsce po sezonie, w którym wygrała dwa szlemy, wygrała trzydzieści siedem meczów z rzędu, zdominowała konkurencję w sposób po prostu no, kosmiczny, to będzie to strasznie takie bolesna, no, w moim odczuciu przynajmniej niesprawiedliwość.
Mhm.
Natomiast no, no wiadomo, no jeszcze są przecież siatkarze, którzy, którzy dzisiaj mogą zostać mistrzami świata.
No tak.
No Lewandowski oczywiście, jest jeszcze Bartosz Zmarzlik, który pędzi po, po, po mistrzowski tytuł. No ale dla mnie no, odpowiedź na to pytanie byłaby bardzo prosta.
Tylko Iga. Tylko Iga. To ja, Michał i drodzy widzowie, mam nadzieję na to, że Robert Lewandowski wraz z reprezentacją Polski dojdzie do finału Mistrzostw Świata. No i kibice będą mieli jeszcze twardszy orzech do zgryzienia przy wybieraniu najlepszego sportowca Polski dwa tysiące dwudziestego drugiego. Dziękujemy bardzo za ten odcinek. Dzięki, Michał, za rozmowę.
Dzięki.
E, oglądajcie inne nasze produkcje na kanale YouTube'owym Super Express Sport. Dawajcie łapki w górę, zaznaczajcie dzwoneczek, dawajcie komentarze pod tym materiałem. Bardzo nas interesuje, jaką wy macie opinię na temat tego, kto będzie najlepszym sportowcem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Polsce. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.